Cześć, mam na imię Daniel Machlowski i dzisiaj chcę powiedzieć moją historię. Kiedyś byłem osobą, która żyła w buncie, która była samolubna. Moje życie się łączyło z takim filmem, który się nazywa American Pie. W moim życiu było alkohol, upijanie się, był hazard, były nawet myśli samobójcze. Ale wtedy moje życie się przemieniło. Doznałem takie oczyszczenie od wewnątrz i teraz mam najlepsze życie, mam pokój w życiu i wszystko się zrobiło na nowo. To chciałbym zacząć od początku. Zaczęło się, że urodziłem się w Krakowie i przeprowadziłem się do Stanów Zjednoczonych w bardzo młodym wieku. Mieszkałem w Kalifornii, później w Arizonie i żyłem dosyć tradycyjne życie, bo jestem 100% Polakiem, mam rodziców z Polski i no, wychowywałem się w takiej dosyć dobrej katolickiej rodzinie. I chodziłem do kościoła katolickiego, do podstawówki katolickiej, był ministrantem, ale jakoś nie mogłem złapać ten kontakt z tym Bogiem, z tą religią. I później moje życie się toczyło w stronie po prostu imprez, to, co świat miał do oferowania. Zaczęło się od myśli samobójcze. Byliśmy dosyć biedną rodziną na początku. Nie było tak, że mieliśmy full pieniędzy. I byliśmy inni. Nie mieliśmy pieniędzy, żebyśmy najnowsze rzeczy kupowali. Wszyscy mieli swoje Nike, swoje Jordany, a my mieliśmy po prostu zwykłe życie. I inne tam dzieci się śmieli, się porównali. Ja miałem dużo nienawiści w siebie, sam mnie nienawidzili i dużo takie smutki w życiu. Ale chciałem się odbić, chciałem już był liceum, już na studiach, chciałem się odbić i po prostu wejść w taki świat imprezowy, żeby być kimś, tak sobie myślałem. I zaczęło się od trochę alkoholu, trochę takie po prostu głupie rzeczy, które młodzież robią. Później to doszło do upijaństwa. Później zrywał mi się film, tyle się piło, alkohol, nie tylko piwa, wina, wódki. Raz nawet prowadziłem autem pod wpływem więcej alkoholu niż powinienem. I to była po prostu tragedia. Raz nawet był problem z policją. Musiałem rozmawiać z tym policjantem i po prostu zrobiłem coś bardzo złego. W ostatniej chwili było na radiu ogłoszenie, że potrzebują tego policjanta. Jest duża bitwa jakaś, nie? I on mnie zostawił. To był cud normalnie, że po prostu nie miałem ten problem z prawem.
W tym wszystkim to też miałem z hazardem do czynienia. Sam byłem w Las Vegas. Byłem w Nevadzie, tam gdzie jest Las Vegas, byłem w kasynach, tam też straciłem pieniądze. No i takie to było takie życie, które się toczyło wokół hazard, wokół alkoholu, takie domowe imprezy. No jest taki film American Pie. Ja byłem w takich domówkach. Chodziłem od jednej domówki do drugiej. Tam było 50, 100 osób. Full zła się tam działo. Pamiętam, że po prostu jak chciałem poznawać ten świat, poznawać tych ludzi, zbierałem kontakt, numer telefonu od jednej osoby do drugiej. Jeździliśmy od jednej domówki do drugiej. Pamiętam, że nawet 3, 4, 5 nawet aut czasami za mną jechało od jednej imprezy do drugiej i się czułem taki fajny. Myślałem, że byłem takim Bogiem po prostu, że po prostu jestem kimś teraz, tak? Ale w środku miałem pustek. W środku to było taki tylko bandaż po prostu na coś, co takie rozwalenie wewnętrzne. No i w trakcie tego wszystkiego po prostu Bóg cały czas po prostu dawał mi zaproszenia. Pamiętam, że poznawałem chrześcijan, prawdziwych chrześcijan, którzy po prostu wyciągnęli rękę do mnie. My naprawdę byli fajnymi ludźmi, byliśmy w siłowni razem, byliśmy na jakiejś tam restauracji razem. I rozmawialiśmy o życiu, ale oni nie wstydzili się, że mają wiarę w Boga. I pamiętam nawet, że jeden nosił Biblię ze sobą, była taka paczka ich wszędzie. Pamiętam, jak położył na stole, to był taki boom, że jak uderzył stół, że wow, co to jest, tak jak cegiełka by uderzyła w ten stół. Myślałem sobie, że tylko ksiądz ma czytać Biblię i nosić tę książkę i w ogóle co to jest za człowiek, ale to nie było dla mnie jakiś tam religijny człowiek, to było dla mnie taki wow, że te osoby mają prawdziwą miłość, szacunek, prawdziwą wiarę, żywą. I wiedziałem, że ja to chcę, ja to pragnę. I oni się dzielili ze mną, nie wstydzili się. Nawet pamiętam, że byłem na takie spotkanie, zaprosili mnie, gdzie było mnóstwo takich chrześcijan. I oni znali Biblię, żyli tym, żyli jako rodzina i też mieli swoje normalne życie, ale widać było, że mieli przemianę. Sam mówili mi historię, że mieli takie przemiany, wyszli z różne takie zło, tak jak ja doświadczyłem. Ale jeszcze nie byłem gotowy. Ja teraz wiem, że wtedy byłem duchowo martwy. Wtedy po prostu dla mnie był mur, był ściana, byłem daleko. Ten Pan Bóg był taki daleki, nieosobisty, niepraktyczny. Ja myślałem, że to była nuda, to był taki inny świat.
Aż pewnego dnia zobaczyłem zwiastun na film Mela Gibsona, się nazywa Pasja. Myślałem sobie, no dobra, to będzie film fajny akcji. Widziałem tam różne scenki na tym zwiastunie, że okej, to będzie ciekawe, piorun, bitwy. Co prawda tam będzie, no Jezus będzie cierpiał, ale myślałem, dobra, znam historię, pójdę na ten film. Jak byłem na tym filmie, po prostu od początku mnie to rozwalało, że On cierpiał dla mnie, myśląc o mnie. On powiedział, że jest drogą i prawdą i życiem i tylko przez Niego można się dostać do Ojca. Ja byłem w szoku. Myślałem, że jest milion dróg do Boga. Myślałem, że ja jestem Bogiem, a tu Jezus mówi, że bez Niego nie ma opcji, że tylko On potrafi zjednoczyć mnie z tym Bogiem. I pamiętam, że na końcu filmu Jezus jest ukrzyżowany, strasznie cierpiał. Ja to strasznie przeżywałem, bo myślałem sobie, wow, to jest moja wina, wszystkie te upijaństwa, cały ten nienawiść, który miałem, cały ten bunt, który miałem w życiu, to wszystko było wylane na Niego. W tych biszach, w tym ukrzyżowaniu. Był ten łotr obok Jezusa i On powiedział, ja jestem beznadziejny, po prostu pamiętaj mnie, jak wejdziesz do Twojego królestwa. I wtedy Jezus powiedział, tak jest, dzisiaj wezmę Ciebie prosto do raju. Ja byłem w szoku. Normalnie ja to powiedziałem razem z tym łotrem. Ten ciężar ze mnie totalnie zszedł, taki fizyczny, namacalny ciężar zszedł ze mnie. I od tego momentu po prostu doznałem takie nowonarodzenie. On mnie totalnie oczyścił, totalnie mnie zbawił z tego przeszłości. Później się toczył taki proces. Jeszcze nie znałem Pisma Świętego, nie przeczytałem Biblię. I to mnie właśnie brakowało. Pamiętam, że byłem na studiach, już studia się zaczynały. Byłem w takim dniu. Ja szedłem do uniwersytetu, który się nazywa ASU, czyli Arizona State University. I ono jest znane jako uniwersytet, który jest no po prostu imprezowym uniwersytetem w Stanach Zjednoczonych. Gorący stan i w ogóle po prostu wszyscy na luzie. No jest gorąco, tak? To ludzie dziewczyny się nie ubierają, nie trzeba ubrać się totalnie, w kurtkach, spodniach i tak dalej, no to po prostu impreza. I po prostu ja wdałem się wejść w to, wdałem się wejść w ten życie imprez, kluby i tak dalej. Ale pamiętam, że ja chciałem być dalej w tym świecie imprez, chciałem iść na cały sport, zawsze kochałem sport. I też chciałem mieć taką trzecią sferę, czyli taką sferę z Panem Bogiem. Nie religia, nie instytucja, tylko po prostu prawdziwe chrześcijaństwo, tak? To byłem na takim dniu w ramach tego uniwersytetu, gdzie mogłem się zapisać na wszystkie kluby, wszystkie sport. I to było takie fajne, że zaczynam studia i mogę zacząć od nowa, taką białą kartkę, tak?
I pamiętam, chodziłem, tam było mnóstwo, tam było ponad 100 takich stołów, gdzie każdy miał swoją ulotkę, każdy miał swój klub. To jest potężny kampus. I pamiętam, chodziłem sobie i nagle, tak znikąd, zostałem zaszczelony wiatrem, takim powietrzem, taki puf. Ktoś miał taki pistolet, gdzie taki duży z powietrzem i po prostu mnie zastrzelił mój twarz. Ja tak patrzę na tego człowieka i myślę sobie, no nawet mi to zaimponowało, to było dla mnie zabawne, że tutaj obcy człowiek mnie zastrzelił powietrzem. I od razu wziąłem jego ulotkę, powiedział, że to jest taka chrześcijańska grupa na luzie, nawet mają taki po prostu piknik, po prostu sport, przynieść kiełbasę i po prostu burgery będziemy robić tak po amerykańsku. No i poszedłem na ten piknik. Nie wiedziałem, w co się pakuje, ale po prostu wszyscy na luzie totalnie, ale żyli tą wiarą. I to było dla mnie też, znowu przypomniałem sobie, że na studia mam to samo, co miałem w liceum z tą dawną ekipą. I oni mi pokazali po prostu żywą wiarę, żywą miłość, po prostu, że można czytać Biblię, żyć w tym, przekazywać to. I wcale to nie było nudne, to było po prostu ciekawe, to było żywe. No i chodziłem na te spotkania cały czas, mieli różne gry, integracje, było naprawdę ciekawie. Pamiętam później zacząłem się ciekawić wszystkie religie świata. Po prostu pomyślałem sobie, chcę wiedzieć, co tam jest. Zacząłem studiować wszystkie religie po kolei i po prostu zdobyłem taki zamęt w swojej głowie, że pamiętam, że po prostu zacząłem mieć mnóstwo pytań, mnóstwo wątpień. W ogóle nie czułem tej przemiany już. Po prostu chciałem to wszystko odrzucić i może wejść z powrotem w życie imprez. Pamiętam, poszedłem na spotkanie z nimi i powiedziałem im szczerze, że słuchajcie, no, to wszystko nie może być prawdą, jeśli jest milion innych opcji. I pamiętam, oni mi zdobyli ufność, bo to naprawdę to było osoby, które szczerze pokazywali miłość człowiekowi i szacunek. To pamiętam, że na końcu spotkania tak rozmawiamy ze sobą, ja im mówię te moje myśli, wątpliwości. Otoczyli mnie takim kółkiem po prostu. Ja byłem w środku i po kolei każdy tak podchodził. I to było osoby już mi trochę znane i po prostu ufałem im. I każdy po kolei słuchał, co ja mówię. Każdy dołączył się, otwierał Biblię i pokazywał mi ten werset, ten rozdział. To jego historia. Zaczął mówić, jak on miał te same myśli, te same wątpienia i wyszedł. Wyszedł z tego, bo Pan Bóg po prostu od wewnątrz mu to oczyścił. Dał mu odpowiedzi. Ja myślałem sobie, no nie, ja muszę sam przeczytać tą Biblię od deski do deski. Bez żadnej interpretacji, bez żadnych komentarzy, katechizmu, chociaż przeczytałem też trochę katechizmu w ramach szukania wszystkich religii. Po prostu sam na sam z Panem Bogiem przeczytać, nawet nie z drugim człowiekiem. I powiem, że zacząłem czytać i jak czytałem, to po prostu tak się wciągnęło. Ja totalnie nie znałem tej historii, mimo tego, że miałem takie katolickie wychowanie.
Po prostu 90% ponad nie znałem totalnie, mimo tego, że pamiętam, że chodziłem 3 razy w tygodniu do mszy kiedyś, ale totalnie nie znałem tej historii. Mało tego, nie żyłem tymi historiami, nie znałem tego po prostu na własnej skórze. Dlatego miałem takie rozwalone życie. To postanowiłem po kolei próbować, co tam jest. I po prostu wiecie, co zdobyłem? Zdobyłem miłość, zdobyłem pokój, zdobyłem po prostu świat najpiękniejszy, który jest. Gdzie teraz po prostu żyję pełen radości. To jest najbardziej pozytywna rzecz, co przeczytałem. I muszę powiedzieć, że Biblia jest najbardziej piękna księga na całym świecie, Pismo Święte, i najbardziej prawdziwa. Tam jest rzeczywistość po prostu. Ja postanowiłem to czytać i tym żyć. Wszystko zaczęło odpadać. Totalnie. Te wszystkie problemy wewnątrz, na zewnątrz, które pokazywałem. Dalej jestem człowiekiem słabym, dalej mam problemy jak każdy, ale wiem, że mam nowe serce, mam czyste serce teraz. I tak do dziś. Ja mam najlepsze teraz życie. Mam cudowną żonę Jagodę, mam cudownego syna Michaela, mamy teraz drugiego syna w drodze. I chcę powiedzieć po prostu, że każdy może to doznać. Każdy może doznać to oczyszczenie. Ale też pierw trzeba uświadomić sobie, w jakim jesteśmy stanie. Chcę zacząć od tego, że można szczerze podejść do tego. Można szczerze zobaczyć, na przykład ile razy powiedzieliśmy kłamstwo w naszym życiu. Mnóstwo, tak? Ja, każda osoba, jakieś oszustwo, jakieś kłamstwo. Jesteśmy wszyscy kłamcami. Każdy coś ukradł, tak? Coś małego, większego. Ja też. Każdy coś powiedział komuś innego. Niemiłego chcę powiedzieć. I chcę powiedzieć, że no mówi się, że ja nikogo nie zabiłem, tak? Ale zobaczcie, można powiedzieć komuś słowo tak mocno, tak negatywnie, że potrafisz rozwalić komuś dnia i ja też jestem winny tego, tak? Nazywając komuś jakąś tam nazwę. Jezus nawet powiedział, że można zabijać słowami, tak? I w ogóle jakbyśmy szczerze popatrzyli na te 10 przykazań, to złamaliśmy wszystkie te przykazania. Jesteśmy winni tego. Jesteśmy przestępcami. I Jezus o tym wie, że jesteśmy winni. Winne osoby, no i są dwie opcje, albo niebo, albo piekło, według Biblii. I Jezus no, wie, że winne osoby powinni być oddzieleni od Pana Boga i iść do prawdziwego miejsca, które się nazywa piekło. I to jest straszne, to jest tragedia. Ale coś Pan Bóg zrobił, żebyśmy nie musieli iść do piekła.
Pierw Jezus Chrystus przyszedł na ten świat 2000 lat temu. On żył doskonałe życie, On nie złamał te przykazania. On tylko kochał ludzi, uzdrawiał ludzi, wyciągał demony z ludzi. I mało tego, On cierpiał, wziął naszą karę na siebie. On spłacił nam dług. Wziął to wszystko na siebie, po prostu, bo nas kocha. I trzeciego dnia oczywiście On zmartwychwstał, tak? On żyje dziś. I On to wszystko pokonał, On zwyciężył to wszystko zło, to całe zło. I wiem, że w moim życiu próbowałem różne rzeczy, różne religie, ale tylko Jezus jest ten, który mi od wewnątrz zmienił serce. Nie muszę robić rytuały, obrzędy, żeby jakoś uszczęśliwić tego Boga. On już jest uszczęśliwiony przez Jezusa. I życzę każdemu takie opamiętanie, czyli zmiana myślenia. Po prostu ja nie jestem Bogiem, przez uczynki się nie zbawię, przez dobroć. I zacznę myśleć, wierzyć, że dobroć Jezusa mnie zbawi. I szczerze wierzyć w Niego, że On jest moim mistrzem, moim szefem i że On mnie zbawi. Tak? Zbawienie jest na dziś. I widzimy to w Biblii, tak? Że grzesznica z długimi włosami całowała stopy Jezusa, płakała. I Jezus do niej powiedział na końcu: twoja wiara cię zbawiła, idź w pokoju. Zbawienie jest na dziś. Jezus mnie zbawił. Życzę każdemu taką szczerą rozmową z Panem Bogiem, żebyście zostali zbawieni. Każdy ma to zaproszenie. Jeśli ktoś chce porozmawiać, to ja bardzo chętnie porozmawiam. Może ktoś ma pytania na temat Biblii. Wiem, że są odpowiedzi. Wiem, że chętnie bym chciał poszukać takiej odpowiedzi dla ciebie. Jeśli ktoś by chciał uzdrowienie, to ja wierzę w takiego Jezusa, który jest taki sam jak 2000 lat temu, który uzdrawia dziś. Ja widzę te uzdrowienia. Widzę po prostu uzdrowienia ciała, uzdrowienia duszy, uzdrowienie psychiczne, mentalne. I chętnie bym się pomodlił z tobą, jeśli byś chciał takie uzdrowienie albo uwolnienie, po prostu taką wolność mieć w życiu, czy od depresji, czy od jakiegokolwiek ciemność, czy zło. Sam byłem uczestnikiem w różne takie okultystyczne rzeczy. Miałem doświadczenie, że nawet zanim się nawróciłem, oczywiście, widziałem ciemność, widziałem demoniczny świat, ale Jezus Chrystus mnie uratował z tego. Już tego nie mam. Jestem wolny totalnie. Jestem w takim najlepszym życiu, które kiedykolwiek bym sobie wyobraził. I tak do śmierci. I cieszę się, że On mnie totalnie uratował. I życzę każdemu to samo. Zadzwońcie do mnie. Mój numer telefonu chciałbym teraz podać. 517 954 607. Możecie zadzwonić do mnie, napisać do mnie SMS-a. Bardzo chętnie bym porozmawiał. Jeszcze raz ten numer jest 517 954 607. I zadzwońcie, porozmawiamy i chętnie bym bo pogada o wszystkich tematach. To dzięki.